Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Punch Cluba. I teraz już wam na sam początek muszę powiedzieć jedną rzecz, ponieważ pewnie zobaczyliście tytuł, że koniec serii i pewnie w tym momencie, kurde, ale co, to dopiero zacząłeś, wrzuciłeś jeden odcinek, nagle kończysz serię. Spokojnie, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Klikamy sobie play, jak widzicie mamy tutaj 47 dzień, piąty poziom siły, piąty poziom agility, czwarty poziom staminy. O co tutaj chodzi? Zakochałem się w tej grze dosłownie, zakochałem się kompletnie. Jest to świetna gra, jest to prześwietna gra po prostu. Tyle, że po prostu ciśniemy w nią głównie na streamach, tak? Dlatego postanowiłem, że jednak nie będę robił do końca tej serii właśnie, jeżeli chodzi o YouTube'a, z tego względu, że po prostu chcę właśnie w nią głównie cisnąć na streamach. Po drugie, gdzieś tam już tę serię faktycznie mówiliście, że ktoś tam prowadził na YouTubie, więc pomyślałem sobie, dobra, to niech będzie, że ja sobie będę prowadził tą grę na streamach. Bardzo mi się to po prostu spodobało. Na obecną chwilę, czekajcie, ja sobie muszę iść przede wszystkim do domu. Troszeczkę się tutaj naprawdę pozmieniało tak naprawdę. Ale to się nie martwcie, wszystko jest ok, wszystko jest in touch, prawda? Tylko po prostu, no, zaraz sobie oczywiście porozmawiamy o kilku rzeczach, o których gdzieś tam właśnie chcę dzisiaj z wami porozmawiać. Po prostu wykorzystam sobie ten jeden jeszcze materiał, który się po prostu ukaże właśnie z tej gry, żeby po prostu z wami porozmawiać. Czekajcie, to ogólnie możemy zawalczyć. Mam piąty poziom agility, piąty poziom siły, czwarty staminy. Być może dam radę. Być może dam radę. No jestem troszeczkę lepszy tutaj od niego ustawiony. Mam kopniaka, mam tutaj uppercuta i mam cross puncha. Myślę, że to jest całkiem spoko nastawienie. No mam mniej życia od niego, ponieważ ja jestem kontuzjowany, ale myślę, że powinienem mimo wszystko jakoś dać radę. No zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Tak czy siak, zaraz zaczniemy oczywiście walkę, ale najpierw chciałem wam po prostu powiedzieć, jeszcze osoby, które po prostu siedzą i oglądają <clears throat> jakimś ten odcinek, no to chcę wam powiedzieć, że zbliża się po prostu kilka serii na moim kanale. Dosłownie tak, kilka serii na moim kanale się zbliża. Ta gra mi troszeczkę przeszkadza, ta muzyka w tle po prostu mi troszkę wybija z tego, co mówić, ale zbliża się kilka serii na moim kanale, znalazłem kilka bardzo fajnych, myślę, gierek, z których zrobię seryjki. Nie będą to jakieś strasznie długie seryjki. Ogólnie jeżeli chodzi o sposób prowadzenia serii od teraz na moim kanale, pomyślałem, że będę robił coś na takiej zasadzie, że jeżeli będzie się oczywiście gdzieś tam wam gierka podobała, będzie na tyle długa, że po prostu będę mógł zrobić z niej dłuższą serię, to oczywiście będę to robił. Jeżeli gierka będzie troszeczkę, wiadomo, krótsza, ale na tyle fajna, że faktycznie jeden materiał to chyba troszeczkę za mało, no to faktycznie do dwóch, nawet trzech odcinków gdzieś tam te serie jakby będą prowadzone. To będą takie jakby mini seryjki, ale myślę, że będzie to takie fajne urozmaicenie, żeby nie cisnąć faktycznie jednej gry, kurde, 20 odcinków, a na przykład nie chcecie danej gry po prostu widać po prostu to po statystykach, gdzieś tam po lajkach i tak dalej, więc myślę, że coś takiego będzie bardzo fajne. Plus Dobra, zawalczmy, bo zaraz będziecie na mnie krzyczeć. Plus ogólnie, no pewnie dostanę wciry, nieważne. Plus ogólnie, jeżeli chodzi o tę serię, będą one lekko montowane. Lekko montowane. Dlaczego? Ponieważ po prostu nadaje to takiej jakby dynamiki po prostu danemu materiałowi, tak? Jeżeli on jest jakoś tam montowany, myślę, że lekko, no oczywiście lekko, tak nie będzie jakichś wybuchów i w ogóle, ale gdzieś tam jakieś cięcia, wiadomo, w moim słowotoku. No oczywiście widzę, że mam mniej życia, więc prawdopodobnie to przegramy, ale walczmy dalej. Ewentualnie będę bardziej kontuzjowany i zginę, nieważne. Tak czy siak, będą te serie po prostu jakoś tam lekko montowane, bo wiecie, że ja potrafię dużo gadać, tak? Głównie z tego, co się gdzieś tam dzieje na live'ach, wiecie, że potrafię długo gadać. Dostanę wciry, jak nic, przegram to jak cholera, nie? Bo gościu mnie tłucze jak chce tak naprawdę, przez to, że jestem kontuzjowany, strasznie słabo mi to idzie tak naprawdę. Musiałbym mu nabić magiczne kompo jakieś, żeby po prostu nie przegrać tego. Dobra, to już mnie kładzie po prostu na deski, będę miał kontuzję zajebistą, nieważne. No ale chciałem hajsu zarobić, no to może mi się troszkę uda po prostu hajsu zarobić, no niestety przegrałem, o po raz kuźwa kolejny. Zarobiłem 20 dolców, zajebiście, a życia mam minus 60, w tym momencie mam 0 życia. Super, po prostu super. You won't open it, injury. Czyli 4 dni teraz, o kurna, 4 dni jestem w ogóle praktycznie wyłączony z treningu, z czegokolwiek. No, trudno, zdarza się w takim razie. Przejdziemy sobie oczywiście do sklepu. Tak więc, mówię, ale język mi się plącze, nienawidzę tego. Ogólnie, jeżeli chodzi o wszystkie serie, <laughs> będą lekko montowane, żeby podnieść ich po prostu dynamikę, tak? No, to jest pierwsze primo. Drugie primo to jest takie, że se kurda chyba pójdę do pracy, bo mogę iść do pracy, kurna, i pracuj. Spadnę trochę w rankingu, oczywiście znowu nieistotne, tak czy siak. Przejdźmy już z tych serii, nieważne. Zobaczycie po prostu to za jakiś czas. Dlaczego po prostu chcę, żeby to troszeczkę się zmieniło, żeby ten kanał po prostu cały czas się rozwijał. Wbijamy niedługo wielkimi krokami 200 tysięcy widzów, co jest naprawdę sporą liczbą. Szykuje się już mega stream 24 godziny z mega giveawayami. Tu jest oczywiście mega prośba do Was, żebyście pisali swoje sugestie po prostu, jeżeli chodzi o wszelakie gry, które chcielibyście na przykład wygrać w różnych tych giveawayach, ponieważ postanowiłem, że prawdopodobnie będzie 24 giveawaye. Czyli po prostu co godzinę myślę, że jakiś giveawayek się będzie pokazywał. Jeszcze nie wiem do końca, jak mi to wyjdzie, jak to tak naprawdę wszystko skontroluję i ogarnę i w ogóle, ale mam nadzieję, że jakoś mi się to właśnie tak uda zrobić, więc tutaj polecam Wam po prostu, żebyście pisali właśnie gdzieś swoje sugestie po prostu w komentarzach. Nie bójcie się, wszystko gdzieś tam będę czytał i będę to wszystko kontrolował.
Odnośnie tych serii, tak, będzie ogólnie kilka serii gdzieś w niedalekiej przyszłości, ale oczywiście inne materiały takie randomowe, gdzieś tam z jakichś gierek również będą się pojawiać, więc tutaj nic się kompletnie nie zmienia, nie bójcie się, dalej jakieś materiały randomowe się będą pojawiać, ale po prostu odnośnie tych serii chciałem was w ten sposób być może jakoś tak lekko może zachęcić do właśnie śledzenia tych serii i oglądania, ponieważ myślę, że to jest naprawdę spoko rzecz. Szkoda, że mam tą kontuzję, no trudno się mówi. Mimo tego, że gram już sporo w tą grę, to tak jak skupiam się kompletnie na czym innym, no to nie jestem w stanie wtedy dobrze przewidzieć i skontrolować tutaj tej gry, ale to nieistotne. Tak czy siak głównie tutaj ciśniemy na live, więc was oczywiście serdecznie zapraszam na streamy. Przez to, że jestem kontuzjowany, troszeczkę mi będzie słabiej to wszystko szło tutaj, no trudno się mówi. I teraz co jeszcze chciałem tutaj powiedzieć? No chyba wszystko tak naprawdę. No chciałem powiedzieć o tych seriach, że będą te nowe seryjki, że <clears throat> będzie ten live 24 godziny, który już gdzieś tam się zbiera, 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 prawdopodobnie gdzieś tam w marcu, w połowie czy na początku marca będzie już gdzieś ogłoszony, myślę, tak więc to się nie bójcie, wszystko będzie ogłoszone, nikt na pewno nie przegapi, będzie wszystko wytłumaczone, co i jak będzie na streamie, także na pewno nie przegapicie i będzie naprawdę fajnie. I właśnie jeżeli chodzi jeszcze właśnie o tę serię, no to mam nadzieję, że przyjmiecie je na tyle cieplutko, że po prostu gdzieś tam wspomożecie oczywiście i łapkami, komentarzami i tym podobnymi rzeczami. Zauważyłem, że to nie jest dobra gra faktycznie, żeby gadać do was o czymkolwiek, ponieważ nie skupiam się kompletnie na tym, co mówię i pewnie powiedziałem 20 razy to samo. I pewnie mi to zaraz wypomnicie w komentarzach, ale nie musicie, nie musicie. Ja dobrze wiem, że ja się powtarzam bardzo często, niestety tak to po prostu bywa. Czy my jakieś walki mamy tutaj? Za 2 dni mamy walkę, tak? No mimo wszystko można by było coś tutaj spróbować zawalczyć. Uuu, teraz z nim będziemy walczyć. No nie, ja jestem kontuzjowany, to nie ma co w ogóle walczyć. Się zapisałem? Ja się nie zapisałem na szczęście, nie? Dobra. No tu jest przerąbane z tymi walkami <laughs> w podziemiu, bo tam można naprawdę właśnie dostać kontuzję, więc to jest naprawdę niebezpieczna rzecz. Jak już jestem głodny, to i tak już idę do domu, więc walić. I to tyle. Ten materiał nie będzie jakiś strasznie długi, ponieważ głównie chciałem tutaj poruszyć te kilka kwestii właśnie jeżeli chodzi o tę serię i ten live i tą serię w sumie właśnie, że dlaczego ją kończę i tak dalej, ponieważ ją kończę, ale tylko i wyłącznie na YouTube, gdzieś tam na streamach dalej będzie kontynuowana, bo gierka naprawdę jest świetna i bardzo mi się dobrze w nią gra. Aczkolwiek jednak na live gdzieś tam dużo tych wskazówek mi dajecie i dzięki temu gdzieś tam lepiej mogę tą gierkę przechodzić, prowadzić i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie śpij już, panie, bo jesteś, kurde, naładowany na full. Tu mogę walczyć i w ogóle, ale ja się bardziej poświęcę tutaj i sobie popracuję, żeby zarobić trochę hajsu.
Tak więc myślę, że to będzie na tyle w tym materiale. Będzie naprawdę krótki. Mam nadzieję, że tytuł sam gdzieś tam skusi dużą część osób, żeby jednak wbiła na ten materiał. No i możecie swoje opinie gdzieś tam dawać w komentarzach, czy to właśnie sposób ten, jaki chcę prowadzić serię, czyli gdzieś tam lekki montaż, cięcia te sprawy, czy będzie dla Was odpowiedni. Wiadomo, że gdzieś tam będą różne na ten temat opinie. Ja już jestem na to, że tak powiem, przygotowany, ale po prostu tak musi być, tak? To tak sobie zaplanowałem, nie chcę po prostu cały czas stać w miejscu, chcę, żeby ten kanał się w dalszym ciągu rozwijał, dlatego po prostu chcę to zrobić w ten, a nie inny sposób. Ok, możemy się zapisać, następna walka za 2 dni, myślę, że w ten sposób będę mógł sobie to jakoś ogarnąć. Idziemy z busa, no mamy jeszcze tutaj pół dnia praktycznie, żeby nasza kontuzja przeminęła. W takim razie pójdźmy sobie na sparingową walkę, ewentualnie nie, myślę, że pobijemy sobie po prostu w no te takie do bicia po prostu, żeby sobie potrenować nasze uderzenia. Tutaj już nie będę zbytnio się rozwijał na ten temat, co mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi o tę serię, bo to już nie ma sensu. Mam nadzieję, że gdzieś tam przekazałem przynajmniej kilka informacji. Ogólnie będziecie się o tym dowiadywać tak naprawdę w najbliższych dniach, więc myślę, że tutaj nic konkretnego nie przegapicie. To się w ogóle o to nie martwcie. Mógłbym sobie pójść na trening, ale chyba nie ma sensu, bo jestem głodny, więc walić. Tam mogę pójść do domu Roy, w ogóle tysiące innych rzeczy, jeszcze aktywności robić, ale na razie tego nie chcę po prostu, no bo to gdzieś tam będziemy robić na streamach. Dzisiaj po prostu taki odcineczek lekko, żeby pokazać jednak, co tam jeszcze w tej grze można zrobić i po prostu powiedzieć Wam o tych kilku zbliżających się niedługo rzeczach. Mam nadzieję, że po prostu Wam się to jak najbardziej spodoba. I to tyle. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, tej serii, bardzo krótkiej, w sumie to chyba będzie najkrótsza seria na moim kanale, ale mam nadzieję, że dzięki temu po prostu zrozumiecie po prostu to, co chciałem Wam przekazać i to, co chcę wprowadzić, że tak powiem, na mój kanał. Myślę, że to będzie naprawdę fajne i to będzie coś innego, tak, bo ponieważ nie będą te gry siedziały miesiącami na moim kanale, tylko po prostu kilka tych odcinków, fajnie, pogramy sobie i zmieniamy w tym momencie grę, dzięki czemu gdzieś tam ta świeżość będzie utrzymywana, tak? Myślę, że to będzie jak najbardziej ok. Dobra. <clears throat> No, pokażę Wam tutaj może jeszcze jedną walkę, jeżeli nam się uda po prostu to ogarnąć. Tutaj jeszcze sobie tylko troszeczkę hajsu zarobiłem. Okej. Stop, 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 stop. Panie, przerwij. Chociaż w sumie... Dawaj, może jeszcze mi się uda. Energii mam mało, ale się przekiwam jeszcze i będzie.
A! Dobra, jest, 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 jest. Dobra, w takim razie lecimy jeszcze do domu. Mamy dużo hajsu, to jest bardzo fajne. Przekimamy się. <clears throat> Jeszcze chwilkę po prostu sobie pogramy, zaraz się z wami normalnie. Your mood is quite low, affect training. No wiem, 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 no. Że jestem po prostu troszeczkę smutny, przez co mój trening po prostu nie będzie tak efektywny, ale poprzez spanie również gdzieś tam odzyskuję to przynajmniej troszeczkę. <clears throat> Dlatego po prostu zaraz się zajmę tym z powrotem. Dobra, dobra, wstań, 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 wstań. <clears throat> Zjemy sobie. Zjemy sobie, wypijemy sobie sody i idziemy sobie w tym momencie na... Jeszcze możemy skoczyć sobie do sklepu. Dokładnie, żeby już mieć po prostu żarcia i wszystkiego. Będzie bardzo fajnie. 3 mięska, 3 sody, dobra. Idziemy na siłownię. <clears throat> Dobra, idziemy tutaj, żeby podbić sobie jeszcze troszeczkę statystyki. Będzie, myślę, całkiem ok. Siła, no fajnie jakby skoczyła nam na piąty poziom, bo to jednak jest jedna z najważniejszych tutaj. A nie, mam zły humor, więc ta efektywność jest strasznie słaba. Można by było spróbować tutaj walczyć, tylko to ja się troszeczkę boję tak naprawdę tego wszystkiego. No, wyłącz to. O, no nie. Ja nie chcę walczyć już. Już muszę walczyć? Aha, dobra, walczymy z tym typem. <clears throat> Mimo tego, że jestem kontuzjowany, powinienem mu dać spokojnie radę, więc rozwalmy go na sam koniec odcinka i powiedzmy, że to będzie taka, w cudzysłowiu, zapowiedź tego, co się będzie wkrótce działo na kanale, czyli jeżeli po prostu go pokonamy, to prawdopodobnie na kanale będą się działy bardzo fajne rzeczy. Jeżeli nam skopie dupę, no to będzie do dupy, więc mam nadzieję, że jednak nie skopie nam dupy, że jednak mu stłuczemy. O nie, no dobra, słokie kombo jeszcze nabiłem konkretnie, bardzo mi się to podoba. Tak więc stłuczemy go, więc możecie się spodziewać bardzo fajnych rzeczy na moim kanale. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam udało, nie zapomnijcie wbijać na Facebooka, Instagram, wszystkie social media. Szybciej, kurwa, szybciej, szybciej, no szybciej, bo cię kurwa nikt nie zrozumie. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Ja sobie zapisuję tę gierkę, wychodzę i widzimy się niedługo w nowych seryjkach na moim kanale. Trzymajcie się, bicuś dla was i pa pa.